Za siódmą rzeką, za siódmą górą wciąż było ciemno i wciąż ponuro. Bo jak to w mrocznych bajkach zazwyczaj się dzieje, tą krainą rządziły biurwy i złodzieje. Lecz w końcu nadzieja się pojawiła i cała kraina głosować ruszyła. Proszę pani, proszę pana, zaszła tutaj wielka zmiana. Już się cieszy elektorat. Polska wreszcie wstaje z kolan! Prawda? Bzdura. Tak się składa, że znów na kolana pada. Jeden moloch za drugiego. To ta zmiana jest, kolego? Pamiętasz coś w ogóle z dwa tysiące szóstego? Bo powiedzcie mi sami, widzicie różnicę między tymi łajzami? A Szydło i Kopacz? Pawłowicz Niesiołowski? Sami sobie z tego wyciągnijcie wnioski. Platforma i PiS to są niestety te same strony wytartej monety. Smutno ci? Z radosną nowiną spieszymy. Spójrz, za to ich w parlamencie już nie zobaczymy. Nie będzie już Leszka z bajki Wilka Złego, nie będzie Janusza Penisorękiego, odpadł też książę Kuców półtora promila. Freda Flintstona nie ma, piękna jest to chwila. Poległ bezzębny Ludwik, co lubił w kamasze. Krzysztof Krawczyk też wypadł, co pasł się za nasze. Żegnamy robota, co był zawsze w modzie. Nie ma też Miss Rydzyka o cudnej urodzie. Ich pogoniliśmy, a kogo witamy? Cóż, nowa jakość będzie rządzić nami.
Co, co, a, jebać mi się chce! Co, co, a, jebać mi się chce!